Dzień dobry, ja nazywam się Sonia Otfinowska, a ze mną w Parlamencie Europejskim jest europoseł PiS Zdzisław Krasnodębski.
Dzień dobry, dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Dzisiaj szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen wygłosiła swoje ostatnie orędzie o stanie Unii. Jak pan je ocenia?
No, to było oczywiście orędzie, które podsumowało jej działania. No, nie było zaskoczeniem, że starała się pokazać pozytywy tej kadencji, a zarazem nie chciała sobie pewnie zamykać drogi do kadencji następnej. Natomiast też jest interesujące, że zdecydowanie były nowe akcenty niż w jej dotychczasowych wystąpieniach. Znaczy niezależnie od tego, że mówiła dużo na temat Zielonego Ładu i celów klimatycznych, to znacznie większą część swojego przemówienia niż dotychczas poświęciła sprawom konkurencyjności, przemysłu europejskiego, rolnictwa europejskiego, więc powiedziałbym, że akcenty były inaczej postawione niż dotychczas.
Kwestia wojny w, Ukrai- w Ukrainie też wybrzmiała na samym końcu. To zły prognostyk w kontekście na przykład możliwej akcesji, na której Ukrainie tak bardzo zależy.
Chyba nie, dlatego że co prawda nie, rzeczywiście o wojnie nie było wiele mowy, natomiast mówiła jednak wyraźnie o otwarciu, o powiększeniu Unii. To zabrzmiało na początku tego przemówienia, no, że musimy otworzyć, że wyobrażam sobie Unię, która będzie Unią znacznie szerszą. Co więcej, też bardzo ciekawie było to, że podkreślała, że w obecnym kształcie, też przy obowiązującym, obowiązujących traktatach i systemie głosowania, udawało się podejmować tym dwudziestu siedmiu państwom szybko i racjonalnie decyzje i mówiła i powiedziała też bardzo interesująco, że w pewnym sensie to była krytyka tych wszystkich, którzy by chcieli dokonać no, zmiany traktatowej. Powiedziała, że sobie wyobraża również, że jeżeli Unia się powiększy, to będzie w stanie decyzje podejmować równie szybko i że, i że co prawda być może no, jakaś zmiana traktatu w przyszłości kiedyś będzie potrzebna, ale, ale ona nie widzi, jakby, żeby wiązać to z sprawą rozszerzenia, rozszerzenia Unii Europejskiej, co wyraźnie było innym akcentem czy innym sformułowaniem niż słynne przemówienie Olafa Scholza w Pradze.
Gdybyśmy patrzyli na to przemówienie jako na przemówienie osoby, która właśnie ubiega się o drugą kadencję, to ma szansę na tą drugą kadencję?
Tego nie wiem, bo z drugiej strony tak, wypowiedzi liderów grup politycznych na to by nie wskazywały, no ale mogą się oczywiście oni potem zawrzeć jakieś kompromisy. No, na przykład Manfred Weber w dosyć Dosyć ostro podkreślał, prawda, że jeżeli chodzi o Zielony Ład, no to są pewne proponowane rozwiązania, które jego nieliczne, ale których jego partia, jego grupa już nie popiera. Też mówił dużo o konkurencyjności, o tym, że produkcji żywności w Europie i tak dalej. Natomiast grupy lewicowe bardzo go ostro atakowały. A on mówił też bardzo charakterystycznie o większości, że była większość, widocznie tę większość zbudować, mówił o większości von der Leyen. Czyli jakby odwołał się do pewnej wspólnoty interesów politycznych, która ewentualnie mogłaby jej tę większość zapewnić w przyszłości. Ale nie wiem, czy to się da bez E K R-u i czy to po pierwsze, a po drugie, czy im się uda utrzymać rzeczywiście taką jedność. No, z tej debaty jakby to nie wynikało.
Faktycznie, jeśli chodzi o E P L, to dochodzi tutaj do rozłamu i w tych kwestiach środowiskowych, i kwestii migracji. Ale ja chciałam zapytać o Manfreda Webera w innym kontekście polskim, bo wiadomo, że zbliżają się wybory i cały czas ta kwestia Niemiec, wpływu Niemiec na polską politykę wybrzmiewa. Wiadomo, że zaczęło się trochę od tych słów w wywiadach dla niemieckich mediów o zaporze ogniowej, o tym, że E P L to jedyna siła, która może powstrzymać PiS w Polsce. No ja się wczoraj spytałam na briefingu Manfreda Webera o te słowa. Nie chciał komentować, ale powiedział krótko. Jestem przyjacielem Polski i Europejska Partia Ludowa jest przyjacielem Polski. Jedynymi osobami, które zdecydują o przyszłości Polski, są polscy obywatele. Pana to przekonuje?
No, myślę, że to wyciągnął wnioski, <laughs> myślę, z tamtych wypowiedzi i krytyki tych wypowiedzi. No ja myślę, że to jednak powinna być podstawa polityki europejskiej, że tak o Polsce decydują Polacy, prawda, we Włoszech. To jest decyzja demokratyczna Włochów, jaki rząd wybierają. Tamte wypowiedzi to jest tak, że on rzeczywiście podejmuje, w związku z, tą, z tymi nowymi podziałami politycznymi, podejmuje próby budowania jakiejś szerszej koalicji po, pra- po prawej stronie. No bo na razie właśnie w tych sprawach Zielonego Ładu zaczęły występować różnice. Jak wiadomo też główna partia E P L u, czyli C D U, jest w opozycji w stosunku do Zielonych i socjalistów, którzy w Niemczech rządzą, i liberałów. I szuka rzeczywiście takiego poparcia, ponieważ był, jest jednocześnie pod, atakowany, więc usiłował jakieś przeprowadzić rozróżnienie, czerwoną linię. Stąd były te jego wypowiedzi na temat, na temat Polski. Ja tylko Państwu dodam, że w realnej polityce bardzo często jest tutaj, prawda, również w Parlamencie Europejskim, my bardzo często mamy zbliżone stanowiska w tych kwestiach takich gospodarczo-regulacyjnych, prawda? I bardzo często, nie zawsze, nie głosujemy, bo akurat jeżeli chodzi o Zielony Ład, byliśmy o wiele bardziej krytyczni w różnych innych kwestiach. On jest też politykiem, ale to też nie wszyscy jego koledzy z E P L-u, jest takim politykiem profederacyjnym, prawda? Chciałby budować. I tutaj występują poważne różnice w tych kwestiach, ale w innych współpracujemy i że Nawet powiedziałbym, że jest to współpraca bliższa niż pod względem pewnych zasad w tych właśnie wybranych dziedzinach, niż występuje między socjalistami a, a E P L. Oni tylko dochodzą ostatecznie, budując pewne większości, do, dokonują jakichś kompromisowych roz-,
Jak to policzyć? Jak to policzyć?
kompromisów.
W debacie na forum Parlamentu Europejskiego Ryszard Legutko głównie mówił o tych porażkach. To może jakie,
Ktoś musi pełnić rolę opozycji.
to może jakie były sukcesy?
<laughs> No ja myślę, że, ale też akurat Ryszard Legutko o tym mówił, to znaczy mówił o sankcjach. Ja uważam, że jednak to fakt, że ta reakcja na agresję rosyjską była tak jednoznaczna, to jest sukces, zwłaszcza że w dwa tysiące czternastym roku było inaczej. W dwa tysiące ósmym roku, kiedy zaatakowano Gruzję, było inaczej. Ja pamiętam tutaj nasze prace nad rewizją dyrektywy gazowej, która miała objąć Nord Stream dwa, ile było jeszcze obrony Nord Stream dwa i w ogóle polityki energetycznej niektórych państw, zwłaszcza, zwłaszcza Niemiec i, i jak bardzo były jednak bliskie związki też Francji, posłów francuskich z Rosją. Więc to, to uważam, że to jest wielki sukces. Pandemia, no jakoś przez to przeszliśmy, ale jak wiadomo, no umowy szczepionkowe były zawierane w panice i trochę na wyrost i wszyscy wiemy, no tutaj to powinno być więcej. Ja uważam też, że jeżeli chodzi o politykę klimatyczną i taką modernizację, która prowadzi do coraz do bardziej zielonej gospodarki, mniej emisyjnej, że to jest racjonalne, że to też wymusza na przemyśle, prawda, pewnego typu modernizacji. Natomiast no, błędem było jednak przyspieszanie tego z powodów ideologicznych. To będzie na pewno poddane rewizji. No ale można powiedzieć, no tam jej grat- zieloni gratulowali, prawda, że ona jakby odważyła się to uczynić priorytetem. Pozostaje jeszcze oczywiście do sprawdzenia, czy rzeczywiście jest tak, że, że ta transformacja nie obniży konkurencyjności gospodarki. Ale to myślę, że to było, to można powiedzieć, że no dobrze, to jakoś zmierza w pewnym kierunku, który co do wszystkiego się, się zgadzamy. Myślę, że pani pokolenie również, że to powinniśmy więcej dbać. No dzisiaj myślę, że coraz mniej jest także w Polsce osób, które myślą, że ocieplenie klimatu jest tylko wymysłem, prawda? No, może.
To dobrze.
<laughs> Więc
Bo tak naprawdę już nie ma chyba siły politycznej, no oprócz tych skrajności, która by się nie zgadzała z tym, że no transformacja musi do niej dojść, ale właśnie pytanie o tempo. I tutaj jest ta różnica.
tak, tak. I to, i to, i to, i to, ja myślę, że to robimy i to się zmieniło kiedyś. Ja myślę, że też jeżeli chodzi o polską politykę, że dzisiaj się staramy wyprzedzać nawet pewne rzeczy. To kiedyś było jakby nie do końca zrozumiałe, ale my byśmy pewnie No, robili to wszystko oczywiście znacznie wolniej, ale no jak, jak mówię, to no, też oczywiście wracając jeszcze do, do innej kwestii, no polityka jednak racjonalna, teraz bardziej sta się polityka imigracyjna, tak? Czy znowu pakt imigracyjny, który tam się proponuje, to jest ciekawe, ona o tym pakcie nie powiedziała nic, prawda? No w tym jest ten mechanizm obowiązkowej solidarności.
Wspomniała, ale króciutko. Wspomniała krótko.
Tak, ale nie, nie, była, nie było to właśnie jakimś znowu takim czymś, co...
Mm.
No, jeżeli chodzi o inne rzeczy, no, ja myślę, że trochę żałuję, że nie doprowadziła jednak kompromisu z Polską w tamtym, w tamtym roku, bo ten konflikt jest zupełnie, zupełnie niepotrzebny i co byśmy nie sądzili, prawda, o naszym wymiarze sprawiedliwości, to wiemy, że niektóre oceny, które tutaj padały, które też były formułowane najczęściej przez ludzi z, ze skrajnej, prawda, skrajnej lewicy, zielonych i tak dalej, że one były i krzywdzące, prawda, i niesprawiedliwe. No, natomiast, no, jak mówię, nieco więcej pragmatyzmu w tej sprawie, nieco więcej zrozumienia racji z drugiej strony pozwoliłoby chyba wyjść z tego. I to, myślę, by może nawet lepiej gwarantowało przyszłą kadencję niż, bo przypomnę, no, że została wybrana Ursula von der Leyen tylko dziewięcioma głosami. Część tych głosów to były głosy raczej prawej strony sali, bo lewa ją krytykowała, no ona jest jednak politykiem C D U, a więc, no ale te, tego akurat nie była w stanie dokonać.
Czyli powiedział pan między słowami, że Ursuli von der Leyen opłacałoby się zakończyć konflikt z Polską, bo miałaby większe szanse na reelekcję.
Tak, ale musiałaby się wtedy, znaczy rok temu, wykazać większą odwagą w stosunku do, no właśnie, tych dominujących sił lewicowych, prawda? Ja już nie wiem, jakie jest jej osobiste przekonanie, ale to jest tak samo jak no, nieco bardziej złagodzić szybkość, tempo zmian klimatycznych, Zielonego Ładu, to dopiero teraz, prawda, na przykład no wchodzi, pracujemy teraz nad tym aktem dotyczącym gospodarki zeroemisyjnej. No przecież no nie można robić polityki klimatycznej zastanawiając się, co będzie z przemysłem. To przyszło bardzo późno. Tak samo również pewne rozwiązania, no polityka energetyczna się całkowicie zmieniła w związku z kryzysem energetycznym, ale to też można było przewidzieć. No gdyby tu była odważniejsza w stosunku do tej większości, tak, o której mówił Weber, a głównie jednak no, formowanej, jeżeli chodzi o program przez grupę Zielonych i grupę socjalistów, i też zakończyła ten konflikt z Polską, która jest głównie z tymi siłami, to myślę, że miałaby większe szanse na poprzedni wybór, ale to wymagało odwagi politycznej, które chyba jej zabrakło.
W przyszłym roku mamy wybory do Parlamentu Europejskiego i to jest ta instytucja, która najczęściej z trzech unijnych instytucji jest najbardziej liberalna, najbardziej lewicowa. Zapowiada się na to, że jednak w wyniku przyszłorocznych wyborów troszeczkę przesunie się na prawo. Pan na to liczy?
No tak wszystkie projekcje, tak przewidywania pokazują. Ale czy to będzie zmiana no taka, która już pozwoli im rzeczywiście zmienić politykę, no tego nie wiem. No na pewno jest tak, że wszystko już się pokazuje, że E K R będzie większe, będzie więcej posłów niezrzeszonych, również ta grupa I D, Tożsamość i Demokracja będzie większa, że w związku z tym właśnie Europejska Partia Ludowa zaczyna, tam jest zresztą wielu sfrustrowanych posłów tym, tą, tą polityką jednak formowaną głównie przez tutaj no jednak małą grupę frakcji zielonych plus pewnych socjalistów, że oni też chcieliby, żeby nastąpiło takie przesunięcie środka ciężkości naszej polityki na prawo. No z- zobaczymy, musimy, do wyborów jest jeszcze dużo czasu. Myślę, że dzisiaj ta zmiana polega też na tym, że społeczeństwa, powiedzmy tak zwane zachodnie, zaczynają odczuwać skutki tej polityki klimatycznej, na przykład no, dotyczące renowacji domów, ocieplania, polityki energetycznej i w związku z tym no, zmienia się jakby nastawienie obywateli, a to ma zawsze wpływ na, na polityków, prawda, i na ich wybory. Także mam nadzieję, że ten parlament, który był bardzo lewicowy, nawet jak porównujemy z poprzednią kadencją, no w zasadzie grupa też liberałów przestała istnieć, ta grupa ALDE, ona stała się grupą zdominowaną przez partię prezydenta Macrona, która jest, no nie jest klasyczną partią liberalną, raczej czymś liberalno-socjalistyczną grupą. No powinniśmy chyba wrócić do innej polityki. Także no zobaczymy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.